Przejdźmy zatem do statystyk. Mamy tu pięć zakładek: przegląd, statystyki grupy odbiorców, statystyki konwersji w becie, film oraz na czasie. Przechodząc do przeglądu, mamy główny panel. Tu mamy przegląd, widzimy, jacy są aktywni odbiorcy, jak wyglądają wyświetlenia oraz jakie są zaangażowania przy konkretnym przedziale czasowym. Możemy podzielić to na typ treści, potwierdzone konta, urządzenia czy źródło na jakiś temat. Widzimy tutaj, że wersja na komputer to wygenerowała, tu na przykład urządzenia mobilne. Kolejno możemy też te dane wyeksportować. Jeśli je wyeksportujemy, będziemy mieli je tutaj w pliku C S V. Stąd możemy wybrać konkretne filtry, a następnie sprawdzić konkretny zakres czasu. Tu będziemy mieli statystyki konwersji, tak? Widzimy, jak to wygląda, czy też film. Jednak przejdziemy do tego tutaj, przechodząc do następnych materiałów, bo widzimy, że przechodzimy do następnej zakładki, tak samo przy film. Jeśli będziemy mieli jakieś filmy, to stąd możemy sprawdzić konta potwierdzone, bo jeśli wybiorę YouTube, a następnie wykorzystam jakieś materiały, czy też konta potwierdzone, zostaną tutaj dodane na konkretnym przedziale. Oczywiście te dane będą tylko od momentu potwierdzenia konta. Musimy chwilę poczekać. Być może ja na przykład odczekam jakiś jeden dzień i sprawdzimy, jak to będzie wyglądać na moich witrynach, czy też na moim kanale YouTube. Możemy też sprawdzić wszystkie piny. Tu będą nasze piny, ale możemy też podzielić na konkretne kategorie, urządzenia czy inne materiały. Jeśli chodzi o statystyki konwersji, to widzimy, że wpierw musimy zainstalować tag i też potwierdzić prawa do witryny. Następnie będziemy chcieli utworzyć konto reklamowe, by odblokować cały zestaw narzędzi reklamowych, aby promować piny skierowane do określonych odbiorców. Na dole też widzimy, w jaki sposób możemy zmierzyć skuteczność wszystkich swoich treści na Pinterestie. Możemy sprawdzić całkowity wpływ, jaki wywierają łącznie Twoje treści płatne i organiczne, aby zwiększyć liczbę odwiedzin strony, dodań do koszyka i przejść do kasy. Możemy też zrozumieć, w jaki sposób Twoi odbiorcy podejmą decyzję, przechodząc z Pinteresta do Twojej witryny i dokonują konwersji. Uzyskamy też więcej informacji na temat tego, czy mierzenie konwersji na podstawie wyświetleń wpływa na zwiększenie liczby przejść do kasy, tak jak ma to w przypadku kliknięć. Kolejno też możemy zidentyfikować najskuteczniejsze piny pod względem konwersji i przekształcić najlepsze piny organiczne w reklamy, aby zwiększyć liczbę konwersji. No i przechodząc dalej, mamy te statystyki, tu możemy je tak samo sprawdzić od konkretnych formatów. Możemy tutaj wyświetlić konkretne statystyki dla każdego pinów, możemy to wyświetlić, a następnie posortować. Tak samo jak wygląda przy zaangażowaniu, przy, czy kliknięciu linku, tak? Możemy to sprawdzić. Tu mamy najpopularniejsze tablice oraz to, jak wygląda dla konkretnych wyświetleń dana tablica. Mamy też źródło, czyli widzimy, że zobaczymy aktywność związaną z utworzonymi, zapisanymi.
zapisanymi przez Ciebie pinami, a także aktywność związaną z pinami z Twoich kont potwierdzonych, utworzonymi i zapisanymi przez inne osoby. Kolejno mamy też format, gdzie możemy zobaczyć statystyki ruchu dotyczącego Twoich pinów dla różnych formatów. Tu mamy też urządzenia, czy też konta potwierdzone, które miałem okazję wcześniej połączyć. Kolejno też widzimy, że mamy statystyki i mamy też grupy odbiorców. I tutaj będziemy mogli sprawdzić konkretne statystyki oraz dane. Na razie nie mam żadnych danych, jednak potem no, powinno się to wygenerować i z naszym połączeniem będą one wygenerowane. Warto zaznaczyć, że jest to podzielone na takie zmienne jak kategorie i zainteresowania, wiek i płeć, lokalizacja, czy też urządzenia, czyli mamy te punkty zmienne, czy mamy ten wspólny mianownik z poprzednimi statystykami. Tu jest bardzo fajna rzecz. Mianowicie mamy sumę odbiorców na Pinterestie. Możemy sprawdzić kategorie i zainteresowania powiązane z nimi, a następnie również powiązane z konkretną kategorią. Tu mamy redystrybucję wieku, widzimy, że dominuje osiemnaście dwadzieścia cztery, więc możemy założyć, że przeciętna osoba, to jest wartość oczywiście uśredniona procentowo, ma wiek od osiemnastu do dwudziestu czterech, no można założyć do trzydziestu czterech, no jest to kobieta, tak? I tylko jedna czwarta to mężczyźni. Są urządzenia i często widzimy, że aż sześćdziesiąt sześć procent, w sumie nawet więcej, no to są właśnie urządzenia mobilne. Android, iPad, iPhone, tablet. Przeglądarka mobilna tylko stanowi zaledwie dwadzieścia cztery procent. Możemy też stąd stworzyć kampanię. Tutaj wezmę tymczasowo. Wyłączam mi to dlatego, że będziemy musieli przejść do tworzenia i będziemy przekierowani na menedżer reklam w Pinterestie. Tym zajmiemy się w jednym z następnych materiałów. Tu jest też bardzo fajny element. Mianowicie możemy porównać na przykład sumę odbiorców z sumą odbiorców innych, a następnie utworzyć kampanię. Tu mamy też podzielenie, jak to wygląda, jak wyglądają nasze statystyki właśnie z tymi elementami, które zostały wygenerowane przez Pinterest. Polecam Ci, abyś się zapoznał z tym. Oczywiście jest to swojego rodzaju taki all-in, gdzie możemy się dowiedzieć więcej o możliwościach, które oferuje Pinterest, o statystykach oraz wszelkich elementach, które pozwolą nam zwizualizować aktywność, a następnie stworzyć kampanię reklamową i dotrzeć do docelowej grupy odbiorców.